Hmm. Wygląda na to, że kelner, kelnerka czy sprzedawca to już nie przejdzie. A co z murarzem czy kierowcą? Jeżeli zatrudniasz pracowników, ta zmiana dotyczyć będzie również Ciebie. Więc zostań ze mną do końca, wyjaśnię Ci, o co chodzi i pokażę, jak się do tego przygotować. Cześć, jestem Jacek z Biura Rachunkowego Silver. Od dwudziestu sześciu lat wspieramy pracodawców w zakresie dokumentacji kadrowo-płacowej. Zaobserwuj mój profil, zapisz ten film, bo to Ci się przyda, no i podziel się z innymi. Skąd ta zmiana? To efekt wdrożenia dyrektywy unijnej dwa tysiące dwadzieścia trzy przez dziewięćset siedemdziesiąt, która wprowadza zasadę równego traktowania kobiet i mężczyzn, również na etapie rekrutacji. Polska musi więc dostosować swoje przepisy i dlatego dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzi do kodeksu pracy nowy obowiązek. Nazwy stanowisk i ogłoszenia muszą być neutralne płciowo, a cały proces rekrutacji niedyskryminujący. W praktyce oznacza to, że pracodawca nie może już pisać ogłoszeń, które sugerują płeć kandydata. Przykład. Zamiast szukam sekretarki napiszesz asystent do spraw administracyjnych. Zamiast kelnerka użyj pracownik obsługi klienta lub kelner, kelnerka. Brzmi drobiazgowo, ale za brak dopasowania możesz narazić się na zarzut dyskryminacji i kontrolę inspekcji pracy, a w niektórych przypadkach nawet karę finansową. Dlatego jeżeli zatrudniasz pracowników, warto zawczasu się do tego przygotować. Zostaw w komentarzu słowo checklista oraz propozycję neutralnej płciowo nazwy stanowiska pracy, a prześlę Ci gotowy dokument, który krok po kroku pokaże Ci, jak się przygotować.